W ciągu swojej długiej historii Kościół związany był z wieloma skandalami i bez względu na to, jak bardzo jego przywódcy chcieliby to zachować w tajemnicy, duża część z nich i tak wyszła na jaw. To oczywiste, że chcą wszystko kontrolować i decydować o tym, kto i w co ma wierzyć. Dziś przedstawimy wam kilka rzeczy, o których Kościół wolałby jednak, żebyś nie wiedział. Apokryfy. Biblia przedstawiana jest w wielu różnych postaciach, w zależności od tego, do którego kościoła należysz. Dzieli się ona na Stary i Nowy Testament. Katolickie wydania Biblii obejmują siedemdziesiąt trzy księgi, protestanckie sześćdziesiąt sześć, a Biblia hebrajska, uznawana w judaizmie, liczy trzydzieści dziewięć ksiąg. Ale jaka tajemnica kryje się za tymi wszystkimi księgami? Odpowiedzią jest coś, co nazywa się apokryfami. Są to zakazane księgi, które Kościół rzymskokatolicki wyparł ze swojej głównej Biblii. Apokryfy są uważane za nieprawdziwe lub wątpliwe w najlepszym razie. Składają się ze zbioru ezoterycznych pism i historycznych opisów postaci oraz wydarzeń biblijnych. Możesz pomyśleć o apokryfach jako o spin-offach ksiąg biblijnych. Bardziej szczegółowo opisują życie Adama i Ewy, wydarzenia poprzedzające Wielki Potop, a nawet takie rzeczy jak dzieciństwo Jezusa. Księga Henocha. Ze wszystkich apokryfów Księga Henocha jest zdecydowanie najbardziej kontrowersyjna. Ten starożytny tekst religijny został rzekomo napisany przez samego pradziadka Noego. Henoch omawia dar wiedzy, który został dany ludziom przez obserwatorów, grupę aniołów, którzy zstąpili z nieba. Omawia również powód, dla którego Bóg zainicjował wielki potop, który niszczy prawie całe życie na planecie. Jednak wielu ludzi wierzy, że Księga Henocha nie ma nic wspólnego z religią. Według niej obserwatorzy to anielskie istoty, które zstąpiły z niebios, a następnie rozmnażały się z ludzkimi kobietami, co doprowadziło do stworzenia rasy gigantów zwanych Nefilim. Niektórzy religioznawcy sugerowali, że obserwatorzy nie byli aniołami, ale istotami pozaziemskimi, czasami określanymi jako Anunnaki. Obserwatorzy dali prymitywnym ludziom na Ziemi wiedzę i pokazali im wyrafinowaną technologię. Nikt nie wie, co naprawdę oznacza Księga Henocha. Została napisana ponad dwa tysiące lat temu przez nieznanego autora. W każdym razie Kościół katolicki uznał te pojęcia za zbyt niewygodne, aby dodać je do Biblii, więc księga została zakazana.
Reformacja angielska. Szesnasty wiek był burzliwym czasem dla katolicyzmu w Anglii. Watykan zabronił komukolwiek tłumaczenia Biblii na angielski, celowo ukrywał angielską Biblię, aby zwykli ludzie nie mogli jej przeczytać. Ale w tysiąc pięćset trzydziestym piątym roku angielski uczony William Tyndale w końcu przetłumaczył Biblię, za co został skazany na śmierć. Wkrótce po tym król Henryk ósmy postanowił odsunąć swój kraj od kościoła rzymskokatolickiego. Doprowadziło to do angielskiej reformacji i podziału w kościele, a wszystko to, ponieważ król chciał legalnie rozwieść się z żoną i związać z młodszą kochanką. Istnieje wiele rozłamów religijnych, których założycielami są królowie, którzy chcieli zmienić zasady, aby lepiej odpowiadały ich własnym kaprysom i pragnieniom. W tysiąc pięćset trzydziestym dziewiątym roku król Henryk ósmy ogłosił się najwyższym przywódcą kościoła anglikańskiego i był w trakcie rozwiązywania angielskich klasztorów. Święty Bartłomiej. Bartłomiej Apostoł był jednym z naśladowców Jezusa Chrystusa. Po jego śmierci Bartłomiej oddzielił się od reszty apostołów, z których wielu poszło własną drogą, a on pomagał szerzyć słowo Pana na całym świecie. Mówi się, że Bartłomiej podróżował na wschód i znalazł drogę do Armenii, gdzie nawrócił króla na chrześcijaństwo. Czyniąc to, Bartłomiej otrzymał jedną z najgorszych śmierci spośród wszystkich apostołów. Został żywcem obdarty ze skóry i ścięty. Wszystko dlatego, że nawrócił Polimiusza, króla Armenii. Jednym z największych problemów ze świętymi apostołami jest to, że są niewiele więcej niż legendami. Kościół nie chce, aby ludzie wiedzieli, jak fikcyjne są ich postacie. Nawet jeśli Bartłomiej był prawdziwy, nie ma historycznych zapisów o ormiańskim królu imieniem Polimiusz. Mimo że są klasztory w Armenii poświęcone świętemu Bartłomiejowi i jego męczeństwu, nie ma fizycznych dowodów na to, że istniał lub że został obdarty ze skóry. A co według ciebie jest prawdą? Napisz swoje przemyślenia w komentarzach poniżej. Oszustwo Thomasa Cromwella. Pierwsza oficjalna angielska Biblia wydrukowana przez króla Henryka podczas angielskiej reformacji została nazwana Wielką Biblią. Zadaniem wikariusza generalnego Kościoła Anglii Thomasa Cromwella było wydrukowanie i rozpowszechnienie księgi w prawie każdym kościele parafialnym w królestwie.
Przewodził likwidacji klasztorów i wizytacjom w tych uniwersytetach i szkołach, które miały bliskie powiązania z Kościołem. Skutkami była konfiskata i zniszczenie wielu ksiąg uznawanych za papieskie. Cromwell był najpotężniejszym człowiekiem pod rządami króla Henryka, jednak pragnął jeszcze większego wpływu. Według nowych badań ilustracje w Biblii Tudorów zostały zmienione w szesnastym wieku, aby zdobyć aprobatę Henryka ósmego i wzmocnić pozycję Thomasa. Kopia Wielkiej Biblii z tysiąc pięćset trzydziestego dziewiątego roku z Saint John's College na Uniwersytecie Cambridge została przeanalizowana przez historyka i badacza dziedzictwa, którego odkrycia rzuciły nowe światło na polityczne manewry Cromwella. Ikoniczna strona tytułowa Wielkiej Biblii jest często postrzegana jako symbol angielskiej reformacji. Przedstawia Henryka wręczającego kopię Biblii Cromwellowi. Naukowcy odkryli, że twarze mężczyzn otrzymujących i przekazujących Biblię zostały namalowane na osobnych kawałkach welinu i umiejętnie wklejone na oryginalne, wydrukowane portrety, dzięki czemu Cromwell nie jest już przedstawiany jako rozprowadzający księgę. Zamiast tego otrzymuje teraz Biblię od Henryka. Mądrość Salomona. Kolejną z tajemniczych apokryficznych ksiąg, o których niewiele się słyszy, jest Księga Mądrości, czyli Mądrość Salomona. Najprawdopodobniej została napisana w Aleksandrii w języku greckim kilka dekad przed narodzinami Chrystusa. W księdze mądrość jest przedstawiana jako kobieca personifikacja atrybutu Boga. Jest tchnieniem mocy Bożej i czystym strumieniem chwały Wszechmogącego. Druga część księgi mówi o królu Salomonie. Jest opisywany jako posiadający mistyczne moce, a jego mądrość jest tak silna, że otrzymał zdolność proroctwa i zdolność widzenia tajemnic świata. Księga stwierdza nawet, że mądrość jest kosmiczną mocą, która zasiada na tronie chwały obok samego Boga. Trzecia i ostatnia część nie ma prawie nic wspólnego z pozostałymi dwiema. To niewiele więcej niż historia Izraelitów uciekających z Egiptu. Księga jest pełna niejasności i metafor, prawdopodobnie dlatego właśnie została wypchnięta z głównego kanonu Biblii przez Kościół katolicki. Modlitwa Azariasza.
Modlitwa Azariasza to apokryficzne wstawienie dwudziestu dwóch wersetów do biblijnej księgi Daniela w Septuagincie, starożytnym greckim tłumaczeniu Starego Testamentu. Jest rozwinięciem, w którym trzej przyjaciele Daniela odmawiają złożenia pokłonu złotemu posągowi Nabuchodonozora i zostają wrzuceni do rozpalonego pieca. Po modlitwie Azariasza następuje kolejny apokryficzny dodatek zwany Pieśnią Trzech Młodzieńców, będący hymnem uwielbienia Boga. Modlitwa Azariasza jest lamentem i prośbą, by Bóg przebaczył narodowi izraelskiemu za opuszczenie go. Nie ma nic niekonwencjonalnego w treści modlitwy lub następującej po nim pieśni. Nie jest zakazana z powodu skażonej wiedzy lub tajemnej mądrości, ale z jakiegoś powodu bibliści po prostu jej nie lubią. Często postrzegana jako nudna i nieważna, dlatego tylko jej części zostały wybrane i użyte w nabożeństwach katolickich i prawosławnych. To wybieranie trwa od ponad dwóch tysięcy lat, a modlitwa Azariasza jest doskonałym przykładem tego, jak Kościół kontroluje to, w co mają wierzyć jego wyznawcy w oparciu o niewiele więcej niż własne kaprysy. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.